To już, to już, to już, to już. To za guzik się muszę złapać. Tylko czy okularników znajdę tylu?
Mamy gotowość, tak? Szanowni Państwo, godzina dwunasta, czyli możemy rozpoczynać. Witam serdecznie przedstawicieli mediów, witam serdecznie pana Rafała Trzaskowskiego, prezydenta Miasta Stołecznego Warszawy oraz nadbrygadiera doktora inżyniera Mariusza Feltynowskiego, komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, dzisiejszy briefing prasowy poświęcony jest podpisaniu porozumienia pomiędzy komendantem głównym Państwowej Straży Pożarnej oraz prezydentem Miasta Stołecznego Warszawy w zakresie propagowania zasad bezpieczeństwa, także ogólnej współpracy. Podczas dzisiejszego spotkania zostanie również zainaugurowana ogólnopolska kampania edukacyjno-informacyjna Czujka na straży Twojego bezpieczeństwa, która ma na celu zmniejszenie liczby ofiar śmiertelnych w pożarach, a także zatruć tlenkiem węgla w mieszkaniach. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Rafała Trzaskowskiego, prezydenta Miasta Stołecznego Warszawy.
Dzień dobry Państwu. Przed nami w przyszłym tygodniu Tydzień Bezpieczeństwa. Jak Państwo pamiętacie, my od wielu miesięcy mówimy o bezpieczeństwie w bardzo jego wielu aspektach. Stąd program Warszawa Chroni, który ma przede wszystkim zabezpieczać w sposób dodatkowy infrastrukturę krytyczną, wzmacniać naszą możliwość na reagowanie na ataki na naszą infrastrukturę cybernetyczną, kupować sprzęt, który będzie potrzebny w bardzo różnych okolicznościach. Również oczywiście częścią tego programu jest dbanie o bezpieczeństwo na drogach, ale dla nas równie istotna jest oczywiście współpraca ze służbami, zwłaszcza że w tej chwili zaczynają się dyskusje na temat ustawy o ochronie ludności, obronie cywilnej. Wreszcie będziemy tę ustawę mieli. Główną służbą, która będzie stała na straży naszego bezpieczeństwa, jest oczywiście Straż Pożarna. I bardzo się cieszę, że dzisiaj jesteśmy w stanie również podpisać porozumienie i rozpocząć akcję, która będzie wzmacniała nasze bezpieczeństwo w innym aspekcie, a mianowicie właśnie bezpieczeństwo przeciwpożarowe. Dzisiaj podpiszemy wspólną umowę. Dzięki temu porozumieniu, pierwszemu tego typu porozumieniu pomiędzy miastem a Strażą Pożarną, będziemy mogli zadbać o to, żeby warszawianki i warszawiacy byli bezpieczni, również jeżeli chodzi o kwestie dotyczące pożarów. Wszyscy pamiętamy to tragiczne zdarzenie w Poznaniu. Tam zadziałała czujka, zadziałał też jeden z mieszkańców tej kamienicy. Skończyło się niestety tragicznie śmiercią strażaków, ale gdyby nie ta czujka i gdyby nie ten obywatel, to być może skutek tej tragedii, tej tragedii byłby jeszcze gorszy. W związku z tym chcemy głośno mówić o tym, że każdy z nas jest w stanie się zabezpieczyć, tak żebyśmy zmniejszyli liczbę osób, które giną w pożarach. Stąd ta akcja, która jest wspierana zarówno przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, jak i przez Ministerstwo Edukacji. Bardzo się z tego cieszę, dlatego że naszym celem jest właśnie rozpostarcie takiego parasola nad mieszkańcami i traktowanie kwestii dotyczących bezpieczeństwa w sposób całościowy. Zaczynamy od wspólnego projektu, który właśnie nazywa się Czujka na straży Twojego bezpieczeństwa. Straż Pożarna i miasto będą razem monitorować te lokale, w których są piece gazowe, tak aby spełniały one swoją rolę w stu procentach. To są, drodzy Państwo, rzeczy na pozór błahe, a jednak mające naprawdę bardzo ważny wpływ na nasze bezpieczeństwo. Przy tej okazji chciałem podziękować strażakom za stanie na, za dbanie o nasze bezpieczeństwo, ale przede wszystkim za błyskawiczną reakcję na to, co działo się w południowo-zachodniej Polsce. Dziękuję bardzo, panie komendancie. Bez was na pewno sytuacja byłaby bardzo, bardzo, jeszcze dużo bardziej poważna. Drodzy Państwo, w budżecie miasta na dwudziesty czwarty rok przeznaczamy na Państwową Straż Pożarną prawie siedem milionów złotych, na Ochotniczą Straż Pożarną dwa i pół miliona złotych, bo mało kto wie, ale również mamy jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Warszawie. Łącznie w tych ostatnich dwudziestu kilku latach przekazaliśmy Straży Pożarnej prawie dwieście milionów złotych. Tak właśnie wygląda nasza współpraca. Bardzo się z tego cieszę. No i oczywiście dzisiaj ta współpraca będzie miała swój bardzo konkretny charakter. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie. O zabranie głosu proszę nadbrygadiera doktora inżyniera Mariusza Feltynowskiego, komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej.
Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że pierwszego października zaczęli, zaczął się sezon grzewczy, a dzisiaj podpisujemy porozumienie, które inicjuje ogólnopolską kampanię dbania o bezpieczeństwo. W strategii komendanta głównego na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego siódmego prewencja społeczna ma jedno z czterech kluczowych, yy, kluczowych obszarów. Nie ukrywamy, że w zakresie operacyjnym my już szybciej do obywateli nie przyjedziemy, więc jeżeli nie będziemy dbać o edukację, a miasto stołeczne Warszawa wyło-, wyłożyło prawie dwanaście milionów złotych na salkę edukacyjną, którą do Ministerstwa Edukacji i do obywateli udostępniamy, to niestety wie ofiar śmiertelnych w pożarach nie będzie. Średnio corocznie nam ginie aż czterysta pięćdziesiąt osób w pożarach, osiemdziesiąt procent z tego to są oso- osoby, które giną niestety podczas pożarów mieszkań. Zdecydowana większość w sezonie grzewczym, czyli od października do końca marca. I tutaj chcielibyśmy zbliżyć się do krajów Europy Zachodniej. Na milion mieszkańców w Niemczech giną cztery osoby, to też o cztery za dużo, we Francji sześć, w Polsce dziesięć. Więc zaproponowaliśmy zmianę przepisów po nieszczęsnym zdarzeniu w Poznaniu, gdzie dzięki interwencji obywatela zginęło dwóch strażaków, ale wszystkie osoby, wszyscy mieszkańcy zostali ewakuowani wcześniej. Tragedia mogła być wiele większa, mogło tam zginąć mówię, dwadzieścia, dwadzieścia osób. Bardzo nam zależy na tym, żeby edukować nie tylko dzieci w przedszkolach i w szkołach, ale żebyśmy właśnie dzięki porozumieniu, które podpiszemy z panem prezydentem, edukowa- edukowali na początek mieszkańców aglomeracji największej i zakres wzajemnego informowania się będziemy rozszerzać. To nie będą tylko czujki w sezonie grzewczym, jak się bezpiecznie za- zachować w zakresie różnych zagrożeń. W przyszłym tygodniu, jak pan prezydent powiedział, Tydzień Bezpieczeństwa w Warszawie, komendant miejski co tydzień, cały tydzień zaangażowane wszystkie jednostki ratowniczo-gaśnicze, sześć dzielnic każdego dnia. Promujmy razem bezpieczeństwo, dbajmy o siebie, bo nie liczymy nie tylko ofiar i rannych, ale strat. Nieobecność w pracy, jeżeli osoba jest poszkodowana w zdarzeniu, bardzo wiele kosztuje. Dbając o prewencję, w przyszłości jesteśmy przekonani, że wspólnie możemy zrobić więcej. Dziękuję.
Dziękuję, panie generale. Szanowni Państwo, za chwilę zostanie podpisane porozumienie. Bardzo proszę pana prezydenta o podpisanie dokumentu. Ba- Panie generale, bardzo proszę o podpisanie.
Może otworzymy to porozumienie.
Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, podpisane zostało bardzo ważne porozumienie zarówno dla Państwowej Straży Pożarnej, jak i Miasta Stołecznego Warszawy. Jeszcze przez chwilę pozostaniecie tutaj z nami. Kapitan Wojciech Gralec zaprezentuje działanie czujki dymu oraz czujki czadu, do czego jest stosowana, jak jest zasada działania i jak ją instalować. Bardzo proszę, panie kapitanie.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, tak jak przedmówcy, pan prezydent Miasta Stołecznego Warszawy, pan generał Feltynowski mówi, apelujemy obecnie do Państwa o montaż dwóch rodzajów czujek. Pierwszy rodzaj czujek są to czujki dymu. Najczęściej są to czujki optyczne, które możemy zamontować jako autonomiczne urządzenia w naszych domów. Dbają one o nasze bezpieczeństwo, wykrywają oznaki fizyczne pożaru, czyli dym. Wewnątrz znajduje się czujnik optyczny, który po wniknięciu dymu generuje sygnał elektryczny i załącza się sygnał akustyczny oraz dźwiękowy przy takiej czujce. Oczywiście pamiętajmy, że zawsze taka czujka ma też przycisk test reset. Warto takie urządzenia testować przynajmniej raz w tygodniu i po wciśnięciu takiej czujki usłyszymy sygnał, za chwilę go zaprezentuję. Będzie to dosyć głośny, więc na pewno w trakcie snu zostaniemy z niego wybudzeni. Jeżeli, jeżeli, jeżeli chcemy zamontować takie czujki, no oczywiście na suficie, bo tam najczęściej będą się znajdować te produkty rozkładu podczas pożaru. Jeżeli nie mamy możliwości zamontować na suficie, dopuszczalne są też stosowanie takich czujek na ścianie. Gdzie zamontować taką czujkę? No w pomieszczeniach, gdzie może dojść do pożaru, gdzie największe jest ryzyko powstania pożaru, czyli na przykład kuchnia, jakaś kotłownia, ewentualnie garaż, tam gdzie mamy elementy, które mogą wywołać pożar. Kolejnym elementem, który chcemy zadbać o nasze bezpieczeństwo, są to czujki tlenku węgla. Montujemy je w tam, gdzie może dojść do uwolnienia się tlenku węgla, czyli najczęściej gdzie występują urządzenia generujące spaliny, czyli na przykład jakieś przepływowe podgrzewacze wody, czy ewentualnie garaże. Często są też wykorzystywane takie czujki na przykład w jakichś kamperach, gdzie mamy różnego rodzaju elementy grzewcze, a może dojść do niecałkowitego procesu spalania. Tlenek węgla jest gazem delikatnie lżejszym od powietrza, bo jego gęstość jest tam około jeden i dwie dziesiąte kilograma na metr sześcienny, podczas gdy powietrze ma gęstość około jeden i dwie dziesiąte kilograma na metr sześcienny, więc zazwyczaj montujemy je również na suficie bądź na ścianie. Jeżeli taka czujka nam się uruchomi, no najlepiej przewietrzyć takie pomieszczenie bądź zadzwonić pod numer alarmowy sto dwanaście i wezwać odpowiednie służby, aby nie narażać się na utratę życia bądź zdrowia. Oczywiście co jakiś czas, zgodnie z zaleceniami producenta, powinniśmy taką czujkę sprawdzić, czy ona działa poprawnie. I tak jak Państwo widzą, sygnalizacja będzie dosyć i dźwiękowa, i świetlna, więc naprawdę ostrzeże nas przed ryzykiem zatrucia się tlenkiem węgla i na pewno zapewni bezpieczeństwo dla nas i dla naszych bliskich. To myślę, że będzie tyle pokrótce, jeżeli chodzi o działalność tych czujek. Bardzo dziękuję za uwagę.
Dziękujemy, panie kapitanie. Rzeczywiście czujka dymu czy czujka czadu to niezbędne wyposażenie każdego domu. To jest mała inwestycja w duże bezpieczeństwo. Szanowni Państwo, za chwileczkę przejdziemy do ostatniej części, czyli do zadawania pytań. Panie komendancie, panie prezydencie, jeżeli można, ostatnia część pytania, najlepiej w tematyce tego spotkania, także bardzo proszę przedstawicieli prasy.
Dzień dobry, panie prezydencie, Marcin Owczarek, Radio Kolor. Pytania będą dotyczyły bezpieczeństwa, ale może niekoniecznie pożarów. Chciałbym w pierwszym pytaniu spytać o bezpieczeństwo w Śródmieście. Po ostatnim tragicznym zdarzeniu na bulwarach, czy miasto zwiększy na przykład liczbę patroli w tym rejonie bulwarów, czy również na Nowym Świecie? Mieliśmy rok temu też tam tragiczne zabójstwo. No, mieszkańcy dopytują nas o to, czy po prostu w Śródmieściu będzie bezpieczniej. A drugie pytanie dotyczy fotoradarów na moście Poniatowskiego. Mazowiecki Konserwator Zabytków chce usunąć te dwa fotoradary. No, stoi to troszeczkę w kontrze w tym, co miasto proponuje, żeby tych fotoradarów w mieście było więcej.
Jak Państwo wiecie, my współpracujemy z policją i dopłacamy do, do dodatkowych patroli i staramy się reagować na tego typu sytuacje, zwiększając liczbę patroli tam, gdzie one są potrzebne. Również w ten sposób zadaniujemy Straż Miejską. I zawsze, jeżeli chodzi o bulwary, no to jest miejsce szczególnej opieki. Obserwujemy to miejsce bardzo dokładnie i tam oczywiście są dodatkowe patrole. Jeżeli chodzi o radary, drodzy Państwo, znacie moje stanowisko. Warszawa jest takim miejscem, gdzie my, jeżeli chodzi o obsługę radarów, już współpracujemy z ministerstwem. Ja uważam, że tych radarów powinno być więcej i one powinny przejść w gestię samorządów, bo tego się domagają samorządy w całym kraju. Ten argument, który padał, żeby zabrać radary samorządom, głównie chodziło o to, że samorządy używały tego ponoć, żeby polepszyć sytuację budżetową. W związku z tym ja postuluję, żeby tylko koszt obsługi radarów pozostał w samorządzie, a z tych pieniędzy, które ewentualnie będą zbierane w związku z karami, zbudować specjalny fundusz w porozumieniu z ministerstwem. Więc myślę, że to jest jakiś kierunek działań i o tym rozmawiałem zarówno z ministrem Siemoniakiem, jak i wczoraj z ministrem infrastruktury. Natomiast jeżeli chodzi o te dwa radary, no będę rozmawiał z, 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 po to, żeby wojewódzki konserwator no jednak pochylił się nad kwestią bezpieczeństwa, bo ja rozumiem wymogi ochrony zabytków, ale akurat w tym miejscu wiemy, że nie mamy innej możliwości skutecznej zadbania o bezpieczeństwo, stąd ja stoję na stanowisku, że te radary powinny tam zostać.
Dzień dobry, Jakub Kaczmarczyk, T V N dwadzieścia cztery. To pytanie jedno też do pana komendanta, korzystając z pana obecności tutaj o te tereny właśnie dotknięte powodziami, jak tam wygląda obecnie działanie służb. I drugie pytanie do pana prezydenta, chodzi o T B S. Wiemy, że tutaj rządy Prawa i Sprawiedliwości pod koniec swoich rządów Prawo i Sprawiedliwość zmieniły przepisy tak, że miasta nie mogą za bardzo tych terenów pod te T B S-y przekazywać, co utrudnia właśnie budowę tanich mieszkań. Wiemy, jaka jest sytuacja rynkowa, jakie są koszty mieszkań. Czy tutaj pan będzie jakoś rozmawiał z panem ministrem rozwoju, aby te przepisy jakoś w końcu zostały zmienione? Dziękuję bardzo.
Jeśli chodzi, Szanowni Państwo, o sytuację powodziową, to dzisiaj o godzinie szesnastej w Komendzie Głównej będzie decyzja, jak tam dalej ze sztabami. Jeśli chodzi o siły ponadwojewódzkie zaangażowane w działania, to jest to już tylko wie ponad sto, sto osób, cały czas samochód dowodzenia i łączności, wie transmisja, monitoring wałów. Gdy tylko wie fala powodziowa bezpiecznie wpłynie do Zalewu Szczecińskiego i wiatry nie będą powodować to, że będzie groziła wiecowka, no to przechodzimy do normalnej strażackiej, strażackiej pracy. Propozycja będzie składana prawdopodobnie do pana ministra Siemoniaka, żeby w tych miejscach, gdzie są ustanowieni pełnomocnicy, też sukcesywnie przechodzić do fazy odbudowy. Najbardziej zaawansowany w tym zakresie, można powiedzieć, jest pełnomocnik generał Kamiecki. Podmieniamy tam cały czas sztaby, natomiast w fazie odbudowy, żeby nie było sporów kompetencyjnych, no będziemy rekomendować, żeby to wójt, burmistrz, starosta odpowiadał, a straż pożarna pomagała. Współpracujemy z pełnomocnikiem rządu, panem ministrem Kierwińskim. Przygotowaliśmy aplikację na bazie aplikacji schronienia do inwentaryzacji pod koszty odbudowy. Wczoraj miało miejsce spotkanie w Rządowym Centrum Bezpieczeństwa z udziałem ministra Szymańskiego, ministra Leśniakiewicza, pana ministra Kierwińskiego, z naszymi informatykami. Dzisiaj kolejne spotkanie w tym zakresie. No i co? Ścisła współpraca z Instytutem Meteorologii i Gospodarki Wodnej, ostrzeżenia na szczęście pierwszego stopnia na południu kraju, województwo podkarpackie, małopolskie. Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy jest gotowy na kolejne wyzwania.
Tak, ja potwierdzam, że rząd PiSu zmienił przepisy, które niestety utrudniają nam budowanie T B S-ów, dlatego że utrudniają nam wprowadzenie aportem do spółki naszych terenów. Ja od wielu, wielu miesięcy postuluję, żeby te przepisy się zmieniły. Notabene to był jeden z argumentów w kampanii wyborczej, więc ja mam nadzieję, że, że rząd się w to wsłucha i ten przepis zostanie zmieniony, tak żebyśmy mogli no właśnie wnosić ziemię aportem do spółki, żeby to nie było traktowane jak pomoc publiczna i żebyśmy mogli budować szybciej T B S.
Trwają z panem ministrem, jest jakaś zapowiedź, że te zmiany ruszą.
Tak, myśmy sygnalizo- myśmy sygnalizowali to i też rozmawialiśmy o tym z naszymi przedstawicielami w Sejmie, więc mam nadzieję, że te zmiany wkrótce się pojawią w Sejmie.
Dzień dobry, Magdalena Janik, redakcja Polsat News. Mam pytanie do pana prezydenta o aferę z alkotubkami. Pojawiły się zapowiedzi o zmiany, konkretne zmiany w przepisach. Dzisiaj minister Leszczyna zapowiedziała dwie konkretne zmiany. Wczoraj też już rozporządzenie pana Siekierskiego. No i jak pan ocenia te zmiany w przepisach?
Pan premier i ministrowie zareagowali natychmiast. Ja widziałem i reakcję ministry edukacji, i ministry zdrowia, i reakcję samego pana premiera i bardzo się z tego cieszę, bo na tego typu idiotyczne pomysły, które no, zagrażają, po prostu mówiąc wprost, zdrowiu naszych obywateli, a zwłaszcza dzieci i młodzieży, trzeba reagować natychmiast i rząd zareagował natychmiast.
Jedno pytanie, jak pan ocenia obecną sytuację w PiSie? Mówiło się o połączeniu z suwerenną Polską, ale coraz więcej jest głosów o tych rozłamach. Jak pan to ocenia?
Drodzy Państwo, to jest, to nie jest pytanie do mnie. Ja nie interesuję się do końca tym, co się dzieje w PiSie i nie mam na ten temat wielu informacji. No, widzę tylko pewną panikę w momencie, kiedy te wszystkie złodziejstwa, łamanie przepisów wychodzą na jaw, no to w PiSie pojawia się panika i spychanie odpowiedzialności na koleżanki i kolegów. Myślę, że stąd biorą się te kryzysy, bo po prostu zdali sobie sprawę z tego, że nie ujdzie im to na sucho.
Dziękujemy bardzo. Jeżeli nie ma więcej pytań, kończymy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie, panie generale. Zapraszamy do nagrań indywidualnych, ale to już na zewnątrz przy samochodach ratowniczo-gaśniczych. Dziękujemy bardzo.